No dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Filmie, w którym chciałbym tobie opowiedzieć o, uwaga, napadach z mieszkania. Tak, no mianowicie napady z mieszkania są w tym tygodniu na premii razy dwa, także premia jest dowalona, że tak to można by rzec. Jest naprawdę, naprawdę solidna ta premia. Więc chciałbym tobie opowiedzieć o tym najważniejszych rzeczach, jeżeli chodzi po prostu o te napady z mieszkania. Więc jak rozpocząć te tak zwane normalne napady, bo wiem, że niektórzy na temat słowa normalne się zaczęli zastanawiać, co to znaczy normalny napad. Jeszcze napady, jeszcze w społeczności GTA to się nazywa napady OG, tak zwane. Pierwsze napady w GTA Online, jakie kiedykolwiek zostały dodane, czyli te, które są od 2015 roku. Więc jak do tego w ogóle mieć dostęp, co trzeba zrobić i tak dalej. Ogólnie, z tego co pamiętam, dopiero mamy tutaj dostęp chyba od 12 levela, to jest jedyny wymóg jakikolwiek levelowy. Tak to nie ma za bardzo, tak mógłbym rzec, nie ma jakoś tak specjalnie innego wymogu. Chyba jeszcze tam, nie wiem, trzeba było może do Lestera na mapie polecieć, to było chyba jakaś biała literka L i chyba tyle. To jest takie, jeżeli nigdy do tego nie miałeś dostępu. Z innej strony potrzebujesz zakupić sobie nieruchomość i musisz kupić jakąkolwiek nieruchomość z kategorii ekskluzywnej, więc nie ma znaczenia, czy wybierzesz tą najdroższą, czy na przykład tą najtańszą. Jakby to nie ma znaczenia. Ty możesz sobie po prostu wybrać, jaką chcesz. Czy za 151 tysięcy, czy za nawet tam, bo chyba nawet jeszcze droższe tutaj są, bo to są akurat teraz na zniżce, czy nawet za 700 koła. Nie ma to znaczenia. Jedyne tylko, co ma tak naprawdę znaczenie, to lokalizacja tej nieruchomości względem tego, jaki będziesz sobie napad robił. Bo na przykład Pacific Standard, z tego co ja pamiętam, jest chyba tutaj albo tutaj. To nie, no to wybierasz sobie na przykład jakąś nieruchomość, która jest w tym zakresie, no to będziesz miał najbliżej na finał. Nie wiem, chyba tutaj nieruchomości w tym miejscu są najbliżej fleki. O, tak jakby takie coś chcę powiedzieć tobie, że to jest jedyne co, to jest miejsce spawnu, tutaj gdzie jesteśmy. Ale musisz kupić jakikolwiek apartament z kategorii tych ekskluzywnych. Byle co. Nie ma znaczenia co, byle co. Napady z mieszkania są to napady, które wykonuje się po prostu tutaj, jak jest literka H. I każdy z tych napadów tutaj co jest, oczywiście potrzebuje osób. I więc sobie tutaj możemy stanąć przy tej tablicy, to wam pokażę. Pierwszy na samej górze jest, nazywa się akcja we Fleka. Akcja we Fleka jest to napad, który możesz wykonać w dwie osoby. I tak tutaj nie ma od jednego do dwóch, dwie osoby. Koniec. Dwie osoby wykonujesz. Są tam tylko dwa przygotowania i finał. Następny tutaj co jest napad, to się nazywa ucieczka z więzienia. Jest to napad, który już wykonujesz w cztery osoby. Jest to jeden z napadów, który pokonał większość graczy GTA Online. Jest uważany za jeden z najgorszych możliwych napadów, jaki w ogóle może być w tej grze. Nie tak, że on jakoś specjalnie jest trudny czy coś, tylko problemem jest to, że tam każda rola praktycznie ma jakieś swoje zadanie. No powiedzmy, że są trzy drużyny, które muszą coś zrobić. O, może tak powiedzmy. Jest dwójka w więzieniu, która po prostu uwalnia całego tego właśnie naszego Raczkowskiego, ale właśnie tu pojawia się problem, oni muszą się przedrzeć przez policjanta. Druga na przykład osoba, Jest w Velumie, który później ma zabrać tego Raskowskiego, ale goni go Hydra. No jeżeli zleci w więzienie albo Hydra go zestrzeli, no jest lipa. No jest jeszcze tam saper, który ma Buzzarda i pomaga chronić tego ziomeczka w Velumie, ale oczywiście jeżeli ziomeczek w Velumie wie, co ma robić, no to ten, który jest w Buzzardzie, no nie powinien był mu pomagać, tylko powinien pomagać tamtym więzieniu, ale to jest akurat temat na inny jakby taki odcinek. Następny tutaj co mamy, to się nazywa skok na Human Labs. Skok na Human Labs jest tak samo w 4 osoby do zrobienia, ale tutaj akurat jest pewna jedna sprawa, co nie? Tam też mamy chyba z 5 przygotowań. Tutaj akurat jest tak, że dwie osoby działają w Human Labs, a dwie osoby poza, tylko że właśnie te dwie osoby poza to jest taka robota, że jakby to wam powiedzieć, oni chronią bardziej samych siebie, to tak można byłoby powiedzieć i tyle, po prostu czekają, aż tamta ekipa wróci. Powiedziałbym, że najnudniejsza część oni mają w tych, że oni są w helikopterach. Seria A, tutaj co jest na dole obok mnie, jest to napad, jak tutaj możemy zobaczyć na miniaturce z Trevorem. Pomagamy tutaj Trevorowi oraz Ronowi opchnąć towar, że tak to powiedzmy. I co ciekawe, to jest napad, który płaci chyba mniej niż ucieczka z więzienia oraz skok na Human Labs. Na temat ucieczki z więzienia pewny nie jestem, czy płaci mniej, ale na temat Human Labs na pewno. Human Labs na pewno płaci tę serię A mniej. No i na samym dole tabeli znajduje się akcja w Pacific Standard, która jest napadem, który tak samo ma też z 5 przygotowań, no i ma finał. Za finał to teraz ja tutaj to akurat pamiętam tę kwotę, to jest standardowo to jest 1 500 000, chyba tam milion albo 1 750 000 to już było na hardzie. W każdym razie no ponad do 3 milionów można zrobić na napad, jednakże to jest oczywiście podział na 4 osoby, więc no tutaj aż tak dużo się nie zarobi w 4 osoby. Ale spróbujemy sobie z randomami ograć Pacific Standard, może się uda przejść chociaż jeden. I w zasadzie teraz tutaj, tak jak teraz, o, niechaj będzie w tym miejscu. Aktualnie teraz wam się wyświetla hajs, jaki możecie zrobić na premii razy 2 w tym tygodniu. Na tych wszystkich napadach teraz widzicie dokładnie hajs, ile możecie zrobić z każdego poszczególnego napadu. Są jeszcze takie rzeczy, które warto jest wiedzieć na temat samych napadów z mieszkania, ponieważ to są bardzo stare rzeczy, to tutaj Rockstar myślał, kombinował, jak to jeszcze trochę poulepszać. Podczas przygotowań możemy sobie tam ustawić coś takiego jak własny strój. O, to jest może tak, to jest też bardzo ważne, możemy mieć własny strój i na przykład mogę wam to pokazać. Patrzcie, jak tutaj sobie jesteśmy, możemy udać się do sklepu z ubraniami, tylko gdzie się podział taki sklep z ubraniami? Kurde, nie widzę. Gdzie jest znacznik sklepu z ubraniami? Tu jest znacznik, tam u góry też jest. Nie wiem, czy akurat będzie w tych dwóch sklepach, ale zaraz zobaczymy. Podjadę. Podjedziemy, zobaczymy. Dobra, witam panią sprzedawcę. Dobra, przeglądamy sobie stroje i tutaj u niej szukamy sobie zakładki, o, właśnie te, żeby to było coś takiego jak stroje napady, co nie? No i na przykład kupujemy jakikolwiek taki armor, on daje nam po prostu, że tracimy mniej zdrowia podczas tych napadów, to akurat się przyda. Dodatkowo jeszcze możemy sobie do tego dokupić hełm. Tutaj akurat nie wiem, czy tak będzie hełm, bo na przykład ja tutaj wam pokażę taki mój przykładowy strój. O, tak wygląda mój napad na mieszkanie, to jest taki sposób jest ubrany. Mam jeszcze hełm, bo hełm też mnie chroni przed strzałami w głowę, ale to działa tylko i wyłącznie na przygotowaniach, z tego co pamiętam, na samym finale już niestety tak nie jest. To jest, mówię, mój taki specjalny strój na napady przygotowany. Także nie wiem, czy ona tutaj akurat sprzedaje. Nie wiem, czy to nie było w kategorii tutaj nakrycia właśnie głowy. Właśnie nie pamiętam, czy właśnie tutaj to było, czy w sklepie z maskami to się nie znajdowało. O, jest! Hełmy kuloodporne. Po prostu to jest kategoria i widzicie, mam też swój hełm kuloodporny. I to jest jakby taka jedna z najważniejszych rzeczy, którą musicie sobie wiedzieć, że możecie mieć, czyli można korzystać z takich strojów i one rzeczywiście nas będą chroniły podczas tych napadów. Niestety podczas następnych napadów, co jest niestety, powiedziałbym, że jedną z tych smutniejszych rzeczy, nie zostało to jakoś zrobione, co nie? Niestety to jest najgorzej, że nie zrobili tego jakoś specjalnie, żeby te stroje były używane, co jest niestety wielką szkodą, to akurat trzeba przyznać, ale tak niestety jest. Kolejną rzeczą, którą też warto jest wiedzieć na temat napadów z mieszkania, jest to, że możemy korzystać z różnego rodzaju pojazdów. Niestety Rockstar trochę zmniejszył tę pulę, jeżeli chodzi o korzystanie z pojazdów. Na przykład, wiecie, nie można korzystać z opresora MK2 podczas misji. To jest akurat pojazd, który jest zablokowany od praktycznie zawsze na misjach. Niektórych oczywiście można, wiecie, takich mianowicie od kontaktu. Ma to na przykład na myśli od Simeona czy coś. Takie rzeczy to tak, tam można korzystać, ale podczas napadów nie skorzystasz z opresora. I tutaj akurat przychodzi z nami taki jeden bardzo ważny pojazd, który jest używany. Kiedyś do tego celu służył Toreador. Niestety od aktualizacji Daxem wraz z jego oczywiście wytwórnią, Toreador został skasowany z tej listy. Szkoda, bo bardzo się przydawał w napadach z mieszkania, mianowicie tutaj mamy taki oto pojazd, nazywa się on Vigilante. Jest ewentualnie jeszcze nazywany przez społeczność jako Batmobilem. Dlaczego konkretnie też on, co on takiego potrafi? Po pierwsze, ma on takiego boosta. Jeżeli klikniemy przycisk, to naprawdę bardzo szybko zasuwa. Druga sprawa, ma on rakiety i te rakiety są nielimitowane. Inna sprawa, on też jest bardzo ciężkim pojazdem w grze. Ogólnie ciężkość pojazdu w grze też ma duże znaczenie, bo zobaczcie, po prostu jadę, dobijamy się i tyle. Dobijamy się, my praktycznie nie tracimy w ogóle przyczepności, nie spadamy jakoś z drogi i Vigilante jest jednym z takich pojazdów, który jest najbardziej tutaj polecany, jeżeli chodzi o robienie sobie tych napadów. No i powiedziałbym, że jeszcze trzecią rzeczą najważniejszą, jako że to są napady, które potrzebujemy grać od 2 do 4 tak naprawdę osób, bo tylko we dwie osoby robimy sobie tylko i wyłącznie akcję we fleka, to warto jest wiedzieć, że na tych napadach potrzebowałbyś najlepiej jakiejś ekipy. Możesz grać to z randomami, ale nie zdziw się, że będziesz czasem czekał, żeby przejść jakiś napad dosłownie jakiś czas. To najlepiej jest sobie poszukać jakichś ludzi po prostu do gry na te napady, bo no trzeba to po prostu przyznać, że no gra z randomami tych napadów może być strasznie długa. Dodatkowo większość osób może chcieć dołączyć tylko i wyłącznie na sam finał, nikt nie będzie chciał robić przygotowań, co jeszcze bardziej zmniejsza pulę potencjalnych osób, które nawet jeżeli by chciały zagrać te napady, to że w ogóle je ostatecznie zagrają. No i to jest w sumie najważniejsza rzecz, którą chciałem tobie dzisiaj przekazać w tym filmie. Konkretnie tak, chciałem tobie tyle rzeczy tutaj przekazać, żebyś wiedział, że rzeczywiście tak, to jest możliwe. Możliwe jest to, żebyś zagrać sobie te napady i rzeczywiście coś na tych napadach tak naprawdę sensownego zarobić. Bo sam sobie hajs napadów, kiedy jest premiera Z2, no jest ogólnie dosyć dobry. No ja nie będę mówił, że nie, że to jest tragiczny hajs, ale wiesz, też nie oczekuj tego, że nagle ty zarobisz na tym jakieś nie wiadomo jak duże miliony, przez to, że cały czas to jest ograniczone do osób. Jeżeli nie masz ochoty grać tych napadów, zawsze możesz wrócić do Cayo Perico, Kasyna, czy nie wiem, Oscara Guzmana, czy cokolwiek. Rzeczywiście tak, jest na to jakakolwiek szansa. Jest na to szansa, że się uda. Uda rzeczywiście i będzie wszystko dobrze. To byłoby w takim razie na tyle i do następnego. Cześć!